Będę sobie grał w Fine Ski Jumping. Napiszcie, czy mam właśnie robić serię Wiktora Pękały. Pękala będzie grał i to jest właśnie Puchar Kontynentalny, a więc mam nadzieję, że będzie się wam podobało i bardzo chciałbym was prosić o komentarz, czy mam kontynuować właśnie tą serię. Dobra. Nim na puchar już zrobiłem ten cup. Nie piszę, nie patrzę tu. Mamy 96 zawodników, czyli mam takich zawodników. Pokażę wam. O. No, mamy dużo tych zawodników, ale my jesteśmy na 83. A więc zobaczmy na drużynówki. Mamy 19 krajów. Francję, Niemcy, Słowenia, Norwegia, Austria, Korea, Chiny, Rumunia, Estonia, Czechy, Kazachstan, Ukraina, Italia, Szwajcaria, Polska, USA, Finlandia, Japonia i Turcja. No, mamy dużo, nie, tu mamy wszystkich Polaków, ale my gramy tylko właśnie onym, tym gościem, Wiktorem Pękalą, który jest moim ulubionym skoczkiem. Tak, tak. I mówcie, czy mam robić po dwa zawody, czy po jeden zawód. I piszcie, czy mam zrobić takie dobre, dobre video, ale ja chyba nie wiem. Dobra. Przejdźmy do rzeczy. Ten film jest sponsorowany przez EcoCar. No bo to było takie fajne, no i zaprosili mnie, żebym wziął udział jako jego sponsor. To akurat mnie zaproponowali mnie, czy będę ich sponsorem. No i się wydarzyło tak, jak chciałem. Tak, tutaj mi się nie podoba skakać, ale sprawdzimy. Symulujemy i już widzimy naszego Wiktora. Dobra. Kwalifikacje. Mam nadzieję, że dojdziemy. I chyba jego to jest prawdziwy wygląd. Nie pamiętam, nie wiem, ale... Oj, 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 to będzie straszne. Ajajaj, i upadek. No niestety, poczekajcie. Sorry, bo dostałem jakieś zgłoszenie i mi się włączyło. Dostałem coś i ten od subskrybenta. Subskrypcję dostałem, bo mój kolega codziennie robi jakieś zwariowane filmy.
I musiałem dać lajka, bo jakbym mu nie dał, to by mnie zabił. Ale powiedzcie mi, czy mam go obserwować, czy nie? Jakby co, to ja nie wiem, co mam zrobić. No, ecytowało się. Musiałem zrobić to od nowa. Że zrobiłem sobie screenshot. Czekajcie. A, może tak lepiej? Dobra. Teraz my jesteśmy. Wiktor Pękała. 117 metrów musi skoczyć, żeby objąć prowadzenie. Ojojoj, to będzie słabiutki skok. Bo nie będzie pierwszego miejsca, ale może być, to ale jednak jest pierwsze miejsce. Przepraszam, musiałem niechcący wyjść, bo mleko zabrakło. Musiałem tam wziąć do kuchni coś. Dobra, jesteśmy na... A może czekajcie. Czekajcie, ja pójdę tam na samą górę. Na którym miejscu jesteśmy? Nadal na miejscu numer 2. Oj, teraz dopiero będziemy spadać. To są kwalifikacje. No spokojnie będziemy skakać, ale my jesteśmy lepsi. Dobra, mamy już zakwalifikowani, jeśli już nie jesteśmy. Teraz sprawdzamy, gdzie jesteśmy. Na 14 miejscu. Trwa symulacja, no boimy się, że nie dostaniemy tej kwalifikacji, ale mamy Q, to znaczy, że... I zakończyliśmy kwalifikację na 24 miejscu, czyli nie. Jesteśmy drugim najlepszym Polakiem, który się zakwalifikował. Najlepszy skok był 127 metrów z Erika Benda. B. Erik B. Co nie? No B. B, B. Bebech. Mamy Wiktora Pękalę z numerem 3. I to mnie zdziwiło. Jak będzie opadek, to nie jest. I proszę Państwa, ja cię sunę. To było 134,5. A więc niezły skok. No ja myślę, że nie wiem. I tak na i jakby co, powiem wam, że ja nie umiem grać w tą grę, dopiero ją pobrałem. Nie wiem, czy może... I wiecie, czy mam nadal robić tę serię. Co jest? Najlepszy jestem! A dobra, bo tak umiem... No, a. Jan Habdas! Brawo! Trzy, ej, trojka Polaków będzie na pierwszym miejscu. Kurde. No nie, reklama. Oczywiście staram wam reklamy pomijać, a więc druga runda. Ja jestem na pierwszym miejscu, ale się jaram! Jak konduktor. Normalny. Pierwsze miejsce mieliśmy. Tak się jaram, że zaraz się spalam. Spalę się, zaraz spalę.
Ja nie mogę. Ja cię sunę daleko! Ale nie wiedziałem, że ja tak umiem się wybić. Nie wiem. Dobra, i tak nie umiem grać w tę grę. No i proszę bardzo, pierwsze miejsce. Poczekajcie, zrobię sobie wrzut ekranu. Wiktor Pękala. O, zrobiłem wrzut ekranu. Dobra. Jakby co, jak słyszycie jakąś muzykę w tle. O, reklama. No oczywiście pomijam dla was reklamy. Reklamy, bo to jest coś, co nikt nie lubi. Ale inni mówi, hula, hurra, wreszcie reklama. No ja na przykład czekam na reklamy, bo ja czekam, a wy możecie nie oglądać. Ale piszcie w komentarzach, czy mam pomijać reklamy, czy mamy je oglądać. Dobra, dobra, to się ładuje. Ładuje, dobra, lecę. Kolejny mecz to jest w Rasnowie. A może dzisiaj zrobimy 3 mecze jeszcze w tym Innsbrucku. Dobra. Nie, nie robimy treningu. Lecimy z grubej rury. O, dobra. Chciałem zrobić tabelę. Dobra, jak będzie jakaś muzyka, to jakby co, to wam tu, dobra. Czekajcie. A nie dacie, dobra. Jesteśmy w Rasnowie, pierwszy raz tutaj gram. Tutaj na tej skoczni. I przyznam, a czekajcie, ja może zobaczę. Kurde. Ale klapa. Ja sprawdzę, kto jest na pierwszym miejscu, a my jesteśmy na 20. A bo jeszcze nie skakaliśmy. Uuu, no Kia. Uuu, Maciej Kot. Ładnie poleciał. Nie myślę, że Noriaki Kasai będzie pierwszy w tych kwalifikacjach. Nie no, Kevin wyprzedził. Mocie sunę. Ja słaby jest. O nie, ja tutaj nie wytrzymam. To będzie za trudne dla mnie. No i ja. 96 numerek. Andrzej Stękała się nie ustał. Co? Andrzej Stekala? Stekala się nie... Rudy się nie dostał. No. Jak zawsze. Kwalifikacje nie są obowiązkowe. No to można jak chcemy skoczyć.
Ja, nie! Ile ja skoczyłem? Punktka! Punktka! Nie no, ja jakiś dobry dzisiaj jestem. Wczoraj ja cały czas upadałem. Ćwiczyłem na treningach, bo grałem z kolegą i cały czas upadałem. Ja cały czas byłem gdzieś tam, wybiłem się nieźle i kiedyś miałem 8 centymetrów. Da się w tej grze 8 centymetrów. To w ogóle narta mi kiedyś tak, bo chyba w tej grze nie dała tak, a nie ma, dobra, nie ma tak w tej grze. Myślałem, że będzie tak. A kto jest pierwszy? Jan Habdas. Wiktor Pękala. Teraz skoczę Wiktor Pękala 77,5, żeby objąć prowadzenie. Za nie. A to gdzie, że się nie dostanę? Oj, oj, oj. Nie udało się, więc ja się nie awansuję. Więc ja nie zaawansuję. No trudno. Takie rzeczy są. Takie rzeczy były. Takie rzeczy już kiedyś przeżyłam. No ja nie mówiłem, że jestem taki troszeczkę słaby. Druga runda. Zapiszę sobie tutaj druga runda. Drugie miejsce. Dobra. Dobra, i oczywiście nie proszę was o suba, ale jak chcecie, to macie. A i błagam, znaczy nie błagam, tylko że a proszę, bardzo proszę, żebyś, nie proszę was, tak, ale chociaż wbijcie mi na mojego TikToka i może mnie zaobserwujecie. Nie wiem, nie jestem ham, ale jakby co, to mam tak, obs za obs. Takie coś. I sub za sub. O. Obs, sub też, sub za sub. Też jest? Ale was nie zaciągam. Bo to będzie potęga. No, już mam 200 obserwujących, ale ich nie chcę mieć więcej. A chcę ich więcej mieć. Bo mój kolega ma... I ścigamy tak. Ścigamy jednego kolegę. Ścigamy. Tak, on ma... Ścigamy... Kurde, nie wiem kogo. Sam nie wiem. Dobra. Gonimy... O. Dobra, już każdy dobrze gonił. Gonimy... Kurde, zapomniałem, kogo mam gonić. A, dobra. Moje miasto. Tam jest ich 257, a nas jest 110.
Tak, nas jest 110. A ich jest to 256. Skąd wiem? Bo tam w Wikipedii. Co nie? Czekajcie, ja muszę sprawdzić, który jestem. Tutaj gdzieś jest. A ja tutaj jestem. Ja trzeci. Aha, ja trzeci jestem. Potem. Aha, dobra. Ja myślę, że będą ostatni. Że spadnę o wiele niżej. Dobra. Ja spadnę gdzieś. Dobra, już się kwalifikują. Dobra, teraz ja. Oczywiście nie grałem też na tej skoczni, grałem tylko w Oslo. Grałem tylko w Oslo. I tyle. Dobra. Teraz się boję, że nie dostanę się. O, ładnie skoczyłem. 104 metry. No na takiego prawdziwego Wiktora Pękalę to tak się da zrobić. Dobra. Będzie szóste miejsce, sprawdzamy. Kurde, nie da się tak go szukać. No kwalifikacja, to trzecie miejsce. Wiedziałem, że szóste miejsce dla mnie będzie. Zmieścić się. Szóste miejsce, bo akurat taki Wiktor Pękala by był znakomitym. O! Kurde. Oj, mam. I tylko raz powiem. A dobra, nie powiem tego. To bez specjał. Powiem wam to na 1000 subów. Tylko. I błagam, nie dawajcie. Ajajaj! Co się stało dzisiaj ze mną? Ja lądowałam. Dobra, mam to gdzieś. Mam to gdzieś. Dobra. To jest ostatni. Nie, nie, mam to gdzieś. Dobra, wychodzimy. Dobra. Dzisiaj zrobiłem dwa tylko mecze. Dzisiaj zrobię tylko dwa. Wyjdę.
Złap więcej.